Królestwo Boże wzrasta tam, przychodzi, rozwija się, gdzie jest siew. Co zasiejesz, to wzrośnie. Najbardziej chyba widać to w rodzinach, w relacjach między rodzicami a dziećmi. Jeżeli w dziecku zasiejesz miłość, ufność, pokój, radość, przyjaźń z Jezusem, spotkania ze Słowem, wiarę, także umiłowanie modlitwy, będziesz zbierał tego owoce. Jeżeli zasiejesz chwast, musisz się liczyć z tym, że będzie on rósł aż do żniwa. I na pewno nie chodzi o to, aby trzylatka prowadzić do kościoła na 6-godzinną adorację lub zamiast bajki czytać mu Księgę Liczb czy Powtórzonego Prawa. Pan Jezus mówi o ziarnku gorczycy, o tym, aby zacząć od małych rzeczy, żeby ich nie przeoczyć. My lubimy mieć coś wielkiego, błyszczącego, znaczącego, takiego widocznego. A Jezus mówi o znaczeniu nasionka, czegoś maleńkiego. Dzisiejszy człowiek szuka spektakularnych, głośnych, takich znaczących kazań w internecie, ale nie pojawia się w swojej parafii, w zwykłych warunkach, w jakich wzrasta. Jeździ na wielkie spotkania uwielbieniowe, modlitewne, formacyjne, a nie ma zbyt wielkiej umiejętności, aby uwielbić Boga w zaciszu swej izdebki. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie słowa: w wielu takich przypowieściach ogłosił im słowo według ich zdolności słuchania. Czy jesteśmy zdolni słuchać tego, co małe, proste, zwykłe, by potem wprowadzić to w życie. Może lepiej jest wziąć mniej i tym żyć, niż pojawiać się na wielkich scenach tego świata i nie przynieść owocu, nie budować tym Królestwa Bożego, chociażby we własnym gronie, w rodzinie, we wspólnocie, w swoim sercu.